Coś czuję. O kurwa!
Ta.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się, kurwa, co to?
Jak... Ty...
Widzisz to?
Pomarańczowy, ten kolorowy, jak coś, jak będzie...
Odkuj go, odkuj go, kurwa, on tu ma zostać, jak będzie zaćmienie, on ma tu kurwa zostać.
Wiem, jak będzie zaćmienie, to masz tu przyjść i masz tu być i jak coś, to jesteś cały czas zakuty.
Nie, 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 to inaczej działa.
A jak inaczej działa, co?
Nie, panowie, jeśli wrócimy do miejsca, w którym mnie złapaliście, albo jeszcze przed, to nie było tej akcji.
Co ty pierdolisz?
Tak jest.
Co ty...
Przeczytajcie.
Że tu...
Ja mam wszystko na GoPro, w każdym razie może polecieć.
Przeczytajcie sobie konstytucję.
No.
Jeśli pojawię się tutaj, to przeczytajcie najpierw konstytucję. Chyba że mnie do tego momentu, to mogę sobie odjechać.
To mnie też.
Nic nie możesz sobie odjechać.
Akurat nie zamierzam tam gotować, więc no.
No nie zamierzam.